Nazywam się Paulina Andysz, w Maszewskim Medicine jestem logopedą. Głównie zajmuję się korekcją oraz profilaktyką w przypadku wad wymowy oraz prawidłowym ułożeniu języka. W dużej mierze przychodzą do mnie dzieci. Przychodzą też dorośli, którzy są skierowani przez specjalistów, ortodontów bądź rehabilitanta. Pracuję tutaj głównie z pacjentami, którzy borykają się z dyslalią, czyli nieprawidłową artykulacją. Jest to efektem właśnie nieprawidłowego ułożenia języka, natomiast dyslalia jest wadą, która jest bardzo często słyszana i są to osoby, które są kierowane przez rodziców, przez ortodontów, przez nauczycieli. Przychodzą także pacjenci, którzy nie wymawiają głoski ry, czyli jest to tak zwany rotacyzm. W przypadku pracy z pacjentem neurologicznym musimy poruszyć więcej jednostek. Mam na myśli ćwiczenia lewopółkulowe, mam na myśli ćwiczenia masaże twarzy, a także masaże wewnętrzne, jak i zewnętrzne twarzy. W przypadku małego dziecka powinniśmy zwracać uwagę na to, aby buzia była domknięta. Wtedy jesteśmy w stanie uzyskać pionizację języka i prawidłowe ułożenie, po to, aby łuk podniebienny miał możliwość prawidłowego wykształcenia się. I w przypadku starszego dziecka, które mówi, jeśli słyszymy jakąkolwiek deformację głosek bądź brak występowania tych głosek, należy od razu zainterweniować, bo wczesna interwencja ma sens. Zawsze zaczynamy pracę od diagnozy, czyli od sprawdzenia stanu jamy ustnej, ułożenia języka, mięśni, pracy mięśni języka oraz wymowy. Kolejna wizyta rozpoczyna się od ćwiczeń artykulacyjnych. Zawsze są również ćwiczenia oddechowe. Bardzo dużo pracy stawiam na to, aby wyeliminować źródło problemu. Bardzo często okazuje się, że źródłem może być na przykład nieprawidłowy oddech, więc wtedy skupiamy się przede wszystkim na tym oddechu. Jeśli Twoje dziecko ma 2 lata, a nie komunikuje się z Tobą, bądź jest nierozumiane przez otoczenie, jest to sygnał, że należy udać się do logopedy. Jeśli Ty bądź nauczyciel, bądź środowisko, w którym przebywa dziecko, usłyszy, że Twoje dziecko nieprawidłowo wymawia głoski, również jest to sygnał, aby udać się do logopedy. Wczesna interwencja ma sens, lepiej przeciwdziałać, aniżeli korygować.